Deweloperzy od lat stosowali różne praktyki co do wyliczania powierzchni użytkowej nieruchomości. I tą powierzchnię użytkową wyliczali po takiej pustej, pustej nieruchomości, która miała, wiecie, ściany jeszcze nieotynkowane, zero ścianek działowych i była większa przez to, większa o czasami metr, a czasami o dwa, a czasami o trzy niż powierzchnia oddawana klientowi, zabudowana ściankami działowymi, z tynkami, z podłogami i tak dalej. Ale co to oznacza? Oznacza to, że klient dostał o 3 metry mniej niż powinien. No i dzisiaj kancelarie, które nie mają tak wiele roboty, bo sprawy frankowe się kończą, sprawy wiborowe jeszcze mało kto w nie wierzy, no i wzięli na celownik deweloperów. 3 metry, 3 metry to potrafi być kilkadziesiąt tysięcy złotych, to potrafi być ponad 100 tysięcy złotych, a więc to już jest coś, o co warto powalczyć, szczególnie, że tutaj jeżeli pójdzie to już w orzecznictwo korzystne dla klientów, no to deweloperzy będą, myślę, że te procesy przegrywali masowo.